Witam serdecznie. Spróbujemy otworzyć ze świeżego miejsca. Jest 18 świeżych. Zobaczymy, jak to będzie szło. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale nie pasuje im tutaj miejscóweczka. Troszeczkę głodniejsze były, żeby <clears throat> pokorniejsze. Ale czy to coś pomoże? Zobaczymy te 18 świeżych. Będą tutaj pajacować. No, nie posiedzą. Ciekawe jestem, jak się zachowają. Dwa poszły jakieś na jasienice. Nie, wraca jeden. Usiądzie. Usiądzie. A drugi wracał, ale nie zdecydował się do końca. A jeden pod zaciągiem siedział sąsiadów jakiś srebrniaczek. Tu będzie trochę bałaganu, trzeba delikatnie parę dni. A dzisiaj kolega do mnie zadzwonił i pytał się, czy chce ze 200, bo mówi, ma do oddania za darmo, za free. I że nie, dopiero skasowałem. Wiadomo, czy głupi jest, kusi, zaraz by nabrał, ale <clears throat> właśnie to ale. Stanął trochę lepszego, konopi posypałem na ziemię drobnego, no i troszeczkę pszeniczki, taką mieszaneczkę zrobiłem. Tam w domu mam jedną parę blauwindrów, takich no ładnych, naprawdę ładnych. W ładnym upierzeniu, w ładnych butach. Jak to się mówi, przyjemne ptaki. I zniosła drugie jajko i zapadła na skrzydła. Ale to taki na nogi, na skrzydła. Młoda samica, dostają gryty, wszystko mają, aż byłem zdziwiony. I zadzwonił do kolegi. Powiedział, daj jej kalcjum, takie dla dzieci. I naprawdę byłem w szoku. Dałem jej pół tabletki, bo to taka dosyć duża tabletka. Po południu dałem następne drugie pół tabletki. I dzisiaj już samica w ogóle jest na chodzie. Aż byłem w ciężkim szoku.
Także polecam kalcjum. Nigdy nie dawałem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 bałagan się robi. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Parę dni trzeba tak delikatnie, widzę. Jest bałagan. Może troszeczkę za wcześnie jeszcze. A niech się przelecą raz, drugi, trzeci, może. Dobra. Postoimy tak przez jakiś czas jeszcze, popatrzymy, ponadzorujemy. A ta wyszwancka żołobniczka z takim wylotem na trzy pióra się złapała. Newki są w parze. No i że tak, a te 18 świeżych widzę, że było 19, ale jeden się tam poderwał. A te jajka od blauwindrów przyniosłem tu, podłożyłem pod ciemno, zobaczymy, może coś się uda. No bardzo bym chciał, bo naprawdę te blauwindry to takie laleczki. Nawet tym świeżym pozakładałem obrączki, skówki mają, także piękna pogoda, 20 stopni. No i dobra, postoję, popatrzę sobie. Ale jestem trochę zdziwiony, że nie siadają tam na tamtą budę. Myślałem, że będą fisiowały bardziej. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie trzymajcie się, cześć.